Nic mi w życiu nie zostało, tylko napić mogę się. Kto to do mnie zmierza, tu widzę.
Proszę list.
List przyszedł? A co to za list? Urząd pracy? No, cześć Yachuu. Co tam u ciebie słychać? A co to tutaj masz za kartkę? Pokaż. Pijesz jeszcze? Picie to jest życie. Nie pij tyle wody, bo to ci zaszkodzi. Co tutaj przyszło?
Jak będę chciał, to sobie będę pił, bo za swoje sobie piję.
Taki ładny list. Urząd pracy. No, to tu będziesz do pracy teraz chodził.
Nie będę do pracy chodził.
Hmm.
Ostatni raz to pracowałem w osiemdziesiątym dziewiątym.
No dobrze. Będziesz pracował.
dwanaście lat, piętnaście lat byłem mechanikiem w P G R-ze. Za komuny. I wiem.
Weź się do roboty,
Robota to głupota.
bo w pracy byś miał dobrze. Zobacz, jak ja dresik mam. O. Pieniądze mam. Także wiesz, wszystko mam, nie? A ty co będziesz tam robił? Co byś chciał robić? No.
Do roboty nie pójdę.
Słuchaj, Yachuu. Pracowałeś kiedyś w P G R-ze. Mechanikiem byłeś. Co to za problem, żebyś był został mechanikiem samochodowym? I pójdziesz do pracy jako mechanik samochodowy i będziesz pracował w warsztacie samochodowym. A lepiej ci powiem, a może kiedyś sam swój zakład otworzysz. Samochodowy.
Masz rację. Muszę coś pomyśleć na ten temat. Ej, na razie to nie. Nie, że, że jestem taki pijany, że muszę wytrzeźwieć. Nie wiem, zobaczymy. Na razie to jest. Ech, muszę jeszcze wyjść.